Nie inaczej jak tą muzyką musiał się zacząć mój gameplay z Call. Oj, pieprznąłem się. Oj, to jest niewybaczalne. Z Battlefielda 1942 Oleq aka VuZzEy. Witam i zapraszam do obejrzenia tej gry, która nie bez powodu, nie tylko nazwana jest klasikiem, ale dla mnie to jest rzeczywiście klasyk, jeżeli chodzi o grę, bo nie wiem, chyba jest to... Czemu się nie spełniuje? Dobra. Jest to gra, na której pudełku od dawna, od dawien dawna jest wypisany klasik z racji na to, iż przeszła ona chyba jako pierwsza do tej takiej serii pudełkowej sprzedawanej taniej z racji na to, że są to klasiki. Ja jeszcze mam chyba takie fajne pudełeczko, nawet dwa mam. Jednego mam takie właśnie już z klasika, inne mam z tego, jak ta gra wyglądała naprawdę, więc można powiedzieć, że jest cacy. W ogóle jeszcze kiedyś nagrywając gameplay z Call of Duty 4 powiedziałem, że dawno nie widziałem tamtej gry na YouTubie, więc nie wiem, co mam powiedzieć teraz, kiedy gram w BF1942, który jest absolutnie, no, można powiedzieć, że niezapomniany, bo <laughs> jest tu więcej serwerów i więcej ludzi gra online niż w Call of Duty World at War i się nie dziwię w zasadzie, bo jeżeli chodzi o drugą wojnę światową, jest to o wiele lepsza gra. Wow, co ja robię? No. Już mam pierwsze fragi z Shermana. O, co ja, o Jezu, przyzwyczajenie, słuchajcie, z tego, z nowszych Battlefieldów, gdzie trzeba się było przestawić na inną pozycję, żeby postrzelać sobie. Dobra, nie wiem, gdzie oni są. Widzę. A double! Wow. Dobra, teraz to już nie ma żartów. Wow, teraz już naprawdę nie ma żartów, ale tamten czołg i tak jest, można powiedzieć... O kurde. Tak to właśnie <laughs> jest, jak się nie uważa, gdzie się wsiada. Ale nie no, wow, 4 fragi aż na moim koncie. Jestem, można powiedzieć, lekko zdziwiony, bo w ofensywie czołgowej nie jestem najlepszy i brakuje mi, to jest już nowa myśl, to nie jest związane z ofensywą czołgową, brakuje mi w nowszych Battlefieldach jednej rzeczy. Właśnie czegoś takiego jak tutaj. Oczywiście w nowym dodatku tym Panzer...
Jak on się nazywa? Cholera, nieważne. W najnowszym dodatku, wszyscy wiedzą, wiemy, o co chodzi mniej więcej. W najnowszym dodatku do Battlefielda 3, który wyjdzie już we wrześniu, będziemy mieli właśnie w Armored Killu pełno czołgów. Podoba mi się to, jeżeli będzie to wyglądało właśnie tak jak tutaj na El Alamein, o, to jest Augarten. Natomiast podoba mi się mapa El Alamein bardzo, tym bardziej, że jest to pierwsza mapa, na której kiedykolwiek zagrałem w FPS-y. Tym bardziej, więc pamiętam, jak jeszcze po zainstalowaniu tej oto gry odpaliłem sobie El Alameina i nie wiedziałem przez 5 minut, jak się zespawnować, bo trzeba było zaznaczyć, o tak jak tutaj to właśnie robię kółeczko. <laughs> Ale bardzo miło wspominam właśnie wszystkie, że tak powiem, moje gry i to... O, to chyba nie jest nasz, nie, nasz. Chociaż nie, nie był nasz. Bardzo miło to wspominam, ale jeszcze brakuje mi w nowszych BF-ach jednej rzeczy. Słuchajcie, jest taka mapa w BF-ie jak Midway. Na Midwayu gra się tylko samolotami. Oczywiście są tam jeszcze, jak to się zwie, takie statki wojenne, więc jest to o wiele ciekawsze niż tylko same latanie samolotami i nawet ktoś, kto nie do końca ogarnia latanie, tak jak ja można powiedzieć, znajdzie tam coś dla siebie, a zabawa naprawdę jaka tam jest, to nawet nie ma co porównywać z tym, co mamy tutaj. To znaczy chodzi mi o te nowsze części BF-a. Naprawię sobie mój mega czołg moim mega kluczem. Cholera, tutaj trzeba mierzyć te strzały bardzo. Aj, nie trafiłbym. No. Jest jakaś fizyka, widzicie, lotu, więc trzeba to opanować. Tutaj w kilka czołgów, jeżeli podjedziemy, to nie będą mieli szans. Aj, za blisko. Dobra, bo już mnie tutaj ktoś łupie z boku. Ach, Panzer V! Mocny. Mocny temat, można powiedzieć. Dobra, spawnujemy się na bliższej bazie. Oj, staty lecą w dół. Aczkolwiek nie gram tutaj dla statystyk, bo ciężko w ogóle by było o tym myśleć, tylko zastanawiam się, gdzie się zespawnować. Dobra, za późno już się tutaj zespawnowałem, więc prosiłbym o jakiś czołg. To jest potęga, jeżeli chodzi o taki pojazd. Tylko że właśnie jedna osoba steruje, druga strzela, ale to działo jest chyba w stanie rozpieprzyć czołgusia na jeden strzał albo na dwa, więc opłaca się, to wszystko jest kosztem czegoś. I tutaj jeszcze taka współpraca, że tak powiem, nie przynosiła żadnych punktów. Zresztą tutaj nie ma ranki i tak dalej, więc nie ma co o punktach myśleć. Ale o, czołg się chyba zrespił.
O nie, chyba ma coś przy mało HP. Dobra, naprawię sobie go i w niego wsiądę. Tutaj w ogóle współpraca nie miała przynosić punktów. I tutaj ktoś, kto sterował czołgiem, nie dostawał za to nic. Tak na przykład jak teraz ktoś do mnie zaraz pewnie wsiądzie. Oj. Oj. Ciekawi mnie, jak oni z tego Panzerfała tak szybko zabijają na strzała. No, nieważne. Naprawiłem ten czołg <laughs> tylko po to, żeby zaraz w nim paść. Szukam tylko Shermany, tylko Shermany. Dobra, może być i Sherman. Chodź. No, chyba widzę tutaj ten gracz z nickiem Augustyn myśli, myśli i czeka, aż więcej osób będzie jechało, bo rzeczywiście taki batalion złożony chociażby z trzech czołgów, jak teraz nasz, ma o wiele większe szanse niż z dwóch czy z jednego, no to jest chyba logiczne. Chociaż jakoś ogarnia strzelanie. To jest nasz, tamten, nie mam pojęcia, też nasz. Ale chciałbym, żeby jeszcze w BF 3 pojawiła się taka mapa, gdzie rzeczywiście wszystko jest sama woda, może jedna wyspa na środku mapy, reszta to statki takie wojenne i samoloty. To byłoby po prostu piękne. Taka bitwa jak na Pearl Harbor. Ach, i już mi się przypomina piosenka Nightwisha. <laughs> Tak, stamtąd w ogóle znam Nightwisha. Był tak fajnie zmontowany filmik, już go chyba nie ma na YouTubie, gdzie podłożone były klipy z Pearl Harbor pod piosenkę, a raczej piosenka pod klipy Wishmaster i to naprawdę pięknie wyglądało. A ofensywę sobie na nas robią. Nie trafiłem. To może być naprawdę bardzo cenne nietrafienie. Ha! Jak to nie ja go zabiłem? <laughs> Cholera. Dobra. Idzie ktoś ze mną? Atakuje ktoś? <laughs> Dawajcie. Atakujemy. Nawet jeżeli nie gram jakoś mega dobrze, to ta gra sprawia mi przyjemność z samej mojej obecności na niej, z samego <laughs> obcowania z nią. I to nawet nie jest paradoks, bo kurde, po to są gry, żeby dawać przyjemność, a nie po to, żeby pokazywać jakiegoś skilla, chociaż też. Bo na pewno więcej funu i to jest, co ja mówię, funu, Boże. Więcej zabawy zawsze jest wtedy, kiedy niszczymy wszystkich. Aczkolwiek to nie znaczy, że nie można się bawić z czegoś takiego jak tu. No jak znowu nie ja? Przecież... O nie, ja go zabiłem, dobra, super. Tamtego chyba nie trafię stąd. Ale mam dobrą miejscówkę, bo on stąd też mnie nie trafi. Troszkę wyżej jeszcze.
O, infanter, bardzo odważny, żeby wychodzić przed czołg. O, zaraz mnie trafi. O, nie, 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 9, 9. <laughs> Cholera. Tutaj można sobie poskakać też na C4, na wszystkich, na X-pakach. Tutaj to są X-paki, a nie C4. Ale gdzie by się tu zespawnować? Dobra, tu już jestem, to stąd pocisnę. Nie ma tego fajniejszego czołgu? Nie ma. Tamten jest jakiś rzadki okaz. A jakby tak, słuchajcie, kogoś zabić. Są takie akcje, ale to raczej w BF-ie 3. Tutaj jeszcze nikt nie nagrywał. Chociaż były gameplaye, na pewno były gameplaye, nawet były fajne machinimy zrobione. To pamiętam, ale jeszcze jednej rzeczy mi brakuje w tych nowszych BF-ach, w tych wszystkich nowszych grach, jakie są tutaj. Cholera, modyfikacje. To tutaj były jakieś wybuchowe, nie wiem, X-paki, tak się nazywała modyfikacja jedna, gdzie można było latać czołgiem, to tutaj one były w kolorach tęczy, ale to też tutaj był Forgotten Hope czy Forgotten Hope 2 w BF 2, gdzie rzeczywiście to były gry, to były dodatki, modyfikacje, które były jak dodatki, gdzie były kompletnie nowe czołgi. One były tak profesjonalnie zrobione, te ich modele, że można by to naprawdę pomylić z dodatkiem, jeżeli się nie zna po prostu gry i jej możliwości. O ile fragów, o ile fragów. <laughs> O ile fragów było nie dla mnie. Nie dla mnie przeznaczone te fragi ze stat 5 do 3 czy do 4 zrobiło się 5 do 5, ale jak mówiłem, nie na statystykach mi to zależy. A mimo to mam trochę przyjemności. Ile glitchy było w tej grze, cholera, sobie nie wyobrażacie. Na każdej mapie dało się wejść do 3/4 miejsc. Dobra, kolejna, oj, teraz będzie fajna ofensywa czołgowa. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, sześć sztuk leci. 4 wyjeżdża z bazy. Żeby tak się wszyscy trzymali koło siebie, to byłoby to batalion nie do pokonania. Czyżby to nie był nasz? Nie, to jest nasz. A jeszcze tutaj jest taki myk, że tutaj nie zawsze mieli wrogowie kolory czerwone. Tylko zdarzało się też tak, iż to trzeba było strzelać do niebieskich. Na przykład team wroga w tym momencie jest czerwony. W ogóle widzę, że cwaniaczki przechodzą do teamu wygrywającego, bo my tutaj mamy tylko 19 osób, a nie 24. Jeżeli chodzi o czołgi, to naprawdę jest to duża przewaga. Ale zaraz tą przewagę jednemu odbiorę. <laughs> Jedź mi z tym wrakiem. Jak już mówiłem, gra obfitowała w glitche. <laughs> Nie odwróci mi się, nie odwróci, no trudno. Można próbować strzelać jeszcze do strzelca. Strzelać do strzelca, cholera. Do osoby. O, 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 ja chcę na działko wsiąść. Proszę, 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 F2. No nie to, chodź dat, chodź dat. Nie, dobra. Nic to nie da. Ach, 666, liczba szatana i przegrywamy sromotnie, bardzo przegrywamy. Bo w ogóle team się nie rusza, ale <laughs> czy to jest powód, żeby hejtować? Jest powód, żeby hejtować, bo się mędy nie ruszamy i kampią. Na fragi lecą. Never mind. To jest nasz, czy nie? Szczerze, popatrzę na mapę. Jestem tu, to nie jest nasz. Ładujemy do niego. O, zapomniałem, żeby poprawić. Może zaraz wypełznie. Dobra, pojadę do niego tamtędy. W ogóle na przykład mod Desert Combat, czy Desert DC, DC Final. To były fajne rzeczy, gdzie normalnie gra wyglądała jak w 2. Może nie chodzi o grafikę. A, dobra, przegraliśmy. Ale przegrywać też trzeba umieć. I cieszyć się z tej gry, do której wszedłem i tak zbyt późno, ale jaki mały ping 41. Dobra, to ja wam dziękuję za oglądanie. I widzimy się w kolejnym gameplayu. Jeszcze nie wiem z jakiej gry, ale może też sięgnę do czegoś bardziej klasycznego. Podobnie jak ten Battlefield. See ya.